Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł z uczniami swoimi do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. A uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: ma Belzebuba i mocą władcy złych duchów wyrzuca złe duchy. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach: jak może szatan wyrzucać szatana? Jeśli jakieś królestwo jest wewnętrznie skłócone, takie królestwo nie może się ostać. I jeśli dom wewnętrznie jest skłócony, to taki dom nie będzie mógł się ostać. Jeśli więc szatan powstał przeciw sobie i jest sobą skłócony, to nie może się ostać, lecz koniec z nim. Nikt nie może wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego. Tymczasem nadeszła jego matka i bracia i stojąc na dworze posłali po niego, aby go przywołać. A tłum ludzi siedział wokół niego, gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze szukają ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są moimi braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego rzekł: oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie.
Szanowni jubilaci, księże proboszczu, z 30-letnim stażem, że tak się wyrażę, posługi kapłańskiej.
Szanowni jubilaci Jadwigo i Henryku, 45. rocznicą zawarcia sakramentu małżeństwa, i Marty i Tomaszu, pięciolatkowie, i Mateuszu, osiemnastolatku, i Oliwerek malutki w pierwszą rocznicę. Tydzień temu na spotkaniu formacyjnym z harcerzami temat, który przerabialiśmy, to był tematem podstaw wiary chrześcijańskiej. Po zreferowaniu tego tematu rzuciłem pytanie: dlaczego jeszcze jestem wciąż człowiekiem wierzącym? To jest pytanie dla młodzieży, która ma 16, 17, niektórzy trochę więcej lat. Dlaczego jestem jeszcze chrześcijaninem? Dlaczego jeszcze wierzę? Jest to tyle sensowne, że kiedy patrzymy w takim sensie ogólnym, kiedy słyszymy o tym, że coraz więcej ludzi młodych właśnie porzuca wiarę, porzuca Boga, porzuca Kościół, to to pytanie jest całkiem sensowne. Dlaczego jeszcze wierzą? Rundka wokoło, różne odpowiedzi, czasami brak odpowiedzi. I pytanie drużynowego, a jak mogę zapytać, proszę księdza, to dlaczego ksiądz jeszcze jest chrześcijaninem? Wówczas odpowiedziałem, że dla mnie chrześcijaństwo to jest najbardziej trafna recepta na człowieka. I chyba być inaczej nie może, nawet nie chyba, ponieważ jest to recepta samego Boga, spojrzenie samego Boga na człowieka. Jeżeli Jezus mówi, że jestem prawdą, to wszystko, cokolwiek mówi o Bogu, wszystko, cokolwiek mówi o sobie, wszystko, cokolwiek mówi o człowieku, jest prawdą. I rzeczywiście przyjęcie tej prawdy powoduje, że człowiek zupełnie inaczej swoje życie zaczyna przeżywać. Zapytano kiedyś Krzysztofa Pendereckiego, który odbierając tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu w Poznaniu, mówił o wkładzie chrześcijaństwa w kulturę Europy, w kulturę świata. I co ciekawe, Krzysztof Penderecki, światowej sławy kompozytor, mówi, że tym, co chrześcijaństwo wniosło, to jest właśnie ta wizja człowieka. Z jednej strony ta wizja pokazuje człowieka, który ma w sobie wielkie aspiracje, wielkie pragnienia, ma w sobie wielki potencjał, który jest Bożym Duchem. Potencjał, który przekracza całą rzeczywistość widzialną. Ale z drugiej strony mówi, Kościół nie boi się pokazać, że ten człowiek też jest grzeszny.
I ta świadomość grzechu, ta pokora stworzenia powoduje, że człowiek gdzieś poskramia właśnie tą chęć stawania się Bogiem, to co słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że człowiek poskramia jakieś swoje wygórowane ambicje. Właściwa wizja człowieka. Można powiedzieć, że ludzkość tworzy różnego rodzaju definiowanie człowieka, różne spojrzenia na człowieka. I można by było zobaczyć tą Księgę Rodzaju z pierwszego czytania, gdzie człowiek, pomimo tego, że jest koroną stworzenia, pomimo tego, że jest z Panem Bogiem za Pan brat, to jednak wybiera coś, co jest przeciwko Bogu. Przestaje wierzyć Bogu, przestaje Mu ufać. Efektem tego staje się nagość człowieka. Te doświadczenie jakiejś pustki, jakiegoś braku. To, co byśmy współcześnie nazwali jakichś kompleksów, niedowartościowania, niedocenienia, nieumiejętnego spojrzenia na siebie. Tymczasem Bóg zupełnie patrzy inaczej. Bóg jest inny niż to, co człowiek tworzy. Można rzeczywiście patrzeć na siebie pod kątem tego, co mówią egzystencjaliści. Pasmo udręk, pasmo porażek, pasmo niepowodzeń, człowiek z gruntu zły. Można z kolei zawierzyć i tym, którzy przed nami dzisiaj rysują pewną wizję hura optymistyczną. Człowiek Panem, człowiek sam sobie, człowiek ponad wszystkim, człowiek w centrum. Tymczasem Słowo Boże ukazuje całkowitą prawdę o człowieku. Z jednej strony rzeczywiście korona stworzenia, człowiek o wielkich aspiracjach, człowiek o wielkich możliwościach, o wielkich talentach. I myślę, że każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, to mógłby wyliczyć pewnie na dwóch palcach, może na dwóch rękach, może więcej swoje talenty, zdolności, umiejętności. Coś, co powoduje, że człowiek jakoś przebojem idzie w ten świat. Ale z drugiej strony Słowo Boże pokazuje właśnie tego człowieka zawierzonego i zdolnego do zła. Gdzieś tak pomiędzy dobrem a złem, pomiędzy ziemią a niebem. I mamy w sobie to coś, co święty Paweł już 2000 lat temu powie, że z jednej strony mam wielkie pragnienia, wielkie aspiracje, wielkie chęci, dobre chęci. Wiem, co być powinno. Ale gdy przychodzi do tego wyboru, to gdzieś w tym wszystkim się gubię. Wygrywa we mnie ciało, wygrywa we mnie ziemia, wygrywa we mnie grzech. I to jest właśnie ten moment, moment uchwycenia człowieka w jego całej prawdzie. I Bóg patrzy i mimo tego kocha człowieka.
Pomimo tego, że człowiek potrafi go oszukać, pomimo tego, że człowiek potrafi mu nie wierzyć, pomimo tego, że człowiek potrafi się odwrócić, to Bóg jednak pokazuje człowieka jako najpiękniejsze, najwspanialsze stworzenie. Któż ci powiedział, że jestem nagi? Przecież nie ja. Przecież nie ja tak patrzę na ciebie. Tak może powiedzieć Bóg. To wszystko, cokolwiek wybierasz bez Boga, to wszystko, cokolwiek wybieram wbrew Bogu, wcześniej czy później powoduje jakiś smutek, powoduje jakieś rozgoryczenie, jakiś żal. Popatrzcie na to życie, które dzisiaj wielu prowadzi. Często bardzo prędkie życie, aktywne, można powiedzieć twórcze, ale jednocześnie gdzieś to życie, które gdzieś nie wyrabia na zakrętach. Ta wzmożona liczba różnych niedyspozycji psychicznych, gdzie człowiek już nie wytrzymuje. Ta wzmożona liczba, wzrastająca liczba uzależnień od narkomanii, od dopalaczy, od alkoholu, innych używek, gdzieś jakby ucieczka w inny świat. Tymczasem innego świata nie ma. Jest ten świat, który Bóg daje nam tu i teraz, który prowadzi nas do wieczności. To wszystko, co tworzymy, jest pewną iluzją, ucieczką. Patrzeć na siebie tak, jak patrzy Bóg, w tym zawieszeniu między niebem a ziemią, między grzechem a łaską przychodzi Bóg. Dla nas kapłanów, tak myślę, jedne z najpiękniejszych momentów posługi to są momenty, kiedy człowiek wraca do siebie, wraca do Boga. Pamiętam na katechezie na temat pierwszego przykazania i moment omawiania zabobonu. Zupełnie nie wiedziałem, że ta lekcja tak się potoczy, ale tak czasami bywa. I powiedziałem o tym, że czasami zabobonem może być uczestnictwo we mszy świętej, kiedy człowiek świadomie i dobrowolnie nie idzie do Komunii Świętej, chociaż może to uczynić. Nie idzie tylko dlatego, że nie chce mu się pójść do spowiedzi, że nie chce zmieniać swojego życia, że nie chce przyjmować Chrystusa. Chce go przyjąć może tylko na Wielkanoc. Jaka rozpętała się dyskusja? Jak ksiądz tak może mówić? To moje bycie na mszy świętej jest nieważne?
Ważne. Ale dlaczego nie chcę skorzystać z czegoś więcej? Dlaczego chcę skorzystać tylko ze stołu Słowa i zatrzymuję się przed stołem Eucharystii? Oczywiście, że wiara rodzi się ze słuchania i to Słowo rzeczywiście musi być wygłoszone. Ale to Słowo prowadzi do przyjęcia Chrystusa, w pełni uczestniczyć we mszy świętej. I wtedy porównałem, że człowiek, który idzie na mszę świętą w grzechu i tą mszę świętą w grzechu przebywa, trochę jest podobny do rycerza, który w pełnej zbroi, można powiedzieć, stoi na deszczu. Wewnątrz suchy, niedotknięty, chociaż na zewnątrz ta łaska, nie ta łaska, tylko ten deszcz rozlewa się wiadrami. Po skończonej katechezie zostaje jeden z uczniów. Mówi, proszę księdza, czas zdjąć zbroję. Za długo ją już noszę. Chłopak, można było powiedzieć na ludzkie oko, poukładany, zaangażowany. Chłopak, który nie stronił od kościoła, przez wiele czasu żył z jakimś takim grzechem, który został gdzieś, może nie zatajony, ale niewypowiedziany tak wprost. Coś, co go jak robak od wewnątrz gdzieś dręczyło. I zaczęła się droga, można powiedzieć, takiego powrotu do siebie. Droga powrotu do Boga. Zdjął zbroję. Nie jest problemem, że człowiek jest zanurzony w ziemskość. Nie jest problemem, że człowiek popełnia grzechy. Nie jest problemem to, że my jako ludzie słabi upadamy. Ale gorzej, gdy siedzimy w tej zbroi. Ten Jezus też był taki, można powiedzieć, prawie niemocny. Gromadzili się ludzie koło Niego. Niektórzy rzeczywiście przychodzili zdejmować zbroję, nawracali się, przemieniali swoje życie. Ale tak jak mówi dzisiejsza Ewangelia, nie brakowało także tych, którzy mówili, oszalał, odszedł od zmysłów, bredzi. Nie brakowało tych, którzy mówili, czyni to mocą złego ducha. Bo wiedzieli, że kiedy by słuchali Jezusa, musieliby przemieniać swoje życie. Bóg daje człowiekowi łaskę, by on powstawał. Bóg daje człowiekowi łaskę, by on stawał się na nowo dzieckiem Pana Boga. To, co Benedykt XVI pięknie mówi przy okazji Bożego Narodzenia, że te dzieci Jezus zostaje złożone w bydlęcym żłobie. I papież Benedykt XVI mówi, to jest kondycja ludzi, która żyje bez Boga. To jest kondycja człowieka, który odrzucił Boga. On może bardziej przypomina żłób bydlęcy, który potrzebuje Boga. Ale papież dalej zauważa, nawet gdyby Chrystus miał wejść jeszcze raz w ten bydlęcy żłób, na nowo wejdzie, bo nie brzydzi się nim. Jest gotów tam zamieszkać.
Mamy dzisiaj tę radość wraz z księdzem proboszczem obchodzenia 50-lecia kapłaństwa. No już pobiliśmy panią Jadwigę Henryka. Oni mają tylko 45. Ale nie tworzymy małżeństwa, żeby było jasne. Ale 30, 20 to 50. I obserwujemy chyba z coraz większą pokorą i takim swoim przekonaniem, że Pan Bóg składa wielkie dary w ludzką słabość. Że Pan Bóg składa nadprzyrodzone dary, siebie samego składa w ludzkie ręce, w ludzkie usta, w ludzkie uszy, oczy i tak dalej. I tak jak małżonkowie, którzy mają 45 lat małżeństwa, 5 lat małżeństwa, jak Mateusz ma lat 18, tak samo kapłani, którzy świętujemy różne rocznice w czerwcu święceń, to coraz bardziej mamy świadomość tego, że przez sakramenty, przez modlitwę, przez obecność we wspólnocie Kościoła Bóg przychodzi do nas ze swoją mocą. I chodzi o to, żebyśmy nie my czuli się, można było powiedzieć, mocni, ale żebyśmy my wskazywali na źródła mocy. W starożytnym Rzymie, jak gdzieś będziecie, czy nie tylko w Rzymie, we Włoszech, można na różnych posągach jakichś wybitnych władców czytać Pontifex Max. Z czasem ten Pontifex, określenie przedostało się do kościelnej terminologii. Pontifex to ten, który buduje most. I zaczęto pontifexem określać kapłana. Z jednej strony ta świadomość tej wielkości Boga, Jego chwały, Jego świętości. Z drugiej strony doświadczenie właśnie tej ludzkiej słabości, niewystarczalności, ułomności. I można powiedzieć ten most, który łączy oba brzegi. Jeżeli dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za dar kapłaństwa, to czynimy właśnie w tym takim pokornym uznaniu. Jesteśmy tylko mostem, tylko mostem, który ma pokazywać drugi brzeg, który ma pokazywać człowiekowi, że jest wyjście właśnie z tego brzegu ziemi, z brzegu grzechu, z brzegu ludzkich słabości, że Bóg nie chce nikogo na tym brzegu zostawić, ale wskazuje inną drogę, inną możliwość powrotu do siebie, powrotu do Boga. Różne te mosty, cały wachlarz mostów w prezbiterium. I te bardziej sędziwe, i te mniej sędziwe, te początkujące, tak jak diakon Łukasz, i te, które już, można powiedzieć, styrane posługą. Różne charaktery, różne osobowości, ale ta sama świadomość, że to wszystko, co dokonuje się w naszym życiu, dokonuje się za łaską Bożą i za otwarciem się na tę łaskę.
na tą łaskę, że to wszystko dokonuje się po tej zdjęciu naszej zbroi, tego udawania, kim nie jesteśmy, kim nie chcielibyśmy być. I niech Bóg będzie uwielbiony za to, że składa te wielkie rzeczy w takie liche ręce, że właśnie nie gardzi żłobem naszego serca, chociaż on czasami nie przypomina pałacu, a bardziej betlejemskie właśnie gnojowisko, że tak się wyrażę. Bóg niech będzie uwielbiony. Tym, co dzisiaj jeszcze na koniec chcę podkreślić, to to, bo widzę wojowników Maryi, to to, że kapłan ma być wzorem wojowania. Wojowania nie tylko sprawy Boże w kościele, w parafii, na różnych odcinkach, gdzie jest postawiony, ale kapłan najpierw ma być wzorem, przykładem wojowania w sobie samym. O to, żeby to, co Boże, było Boże. O to, co jest święte, żeby było święte. O to, co jest wielkie, żeby było wielkie. Mamy świadomość naszych grzechów, mamy świadomość naszych upadków, naszych ograniczeń, ale one nie mogą nam przyćmiewać tego, do czego zostajemy powołani. I was jako wspólnotę Kościoła szczególnie prosimy o to, byśmy uwierzyli Bożej miłości, która potrafi podnieść z każdej słabości, z każdego grzechu, która pozwoli nam wypełnić tę posługę bycia mostem. A wy po tym moście idźcie. Może mocno nie tupcie, bo wytrzymałość ograniczona, ale przechódźcie, bo po to jesteśmy. Amen.